Witajcie kochani w kolejnym odcinku Q&A, wszystko w jednym. Napisał do nas Piotrek i zadał pytania, właściwie trzy pytania w jednym. Teraz je przeczytam. W jaki sposób otwierać się na Pana Jezusa? Jak zapomnieć o sobie, aby On mógł wejść w moje życie jeszcze bardziej? I jak się modlić o tą wyjątkową łaskę? No to już jest w ogóle wielkie miłosierdzie Boże, że Bóg chce mieć z nami bliską relację. To, że On wychodzi pierwszy w naszą stronę, że to On się stara, że Jemu zależy. No, odpowiadając na pytanie pierwsze Piotrka, czyli w jaki sposób otwierać się na Pana Jezusa. To, co teraz powiem, to jest pewna propozycja. I jeśli Wam się spodoba, to zastosujcie, spróbujcie, a jeśli nie, no to szukajcie dalej. Pierwsza rzecz, całkowita szczerość. Najpierw przed sobą samym, później przed Panem Bogiem i drugim człowiekiem. Tutaj konkretnie mam na myśli sakrament pokuty. To znaczy czas, w którym mogę stanąć przed Panem Bogiem i przed sobą samym w zupełnej szczerości, bez żadnego udawania, bez żadnych masek. Kiedy mogę rzeczywiście otworzyć swoje serce Jezusowi, żeby On mógł w nim działać swoją łaską. To jest taki moment, kiedy rzeczywiście mogę doświadczyć Jego wielkiego miłosierdzia. Druga rzecz to pokora. To świadomość swojej wartości, tego kim jestem i to taka też świadomość tego, że jest ktoś większy ode mnie, kto mnie stworzył, kto mnie kocha. To też jest taki konkretny styl Boga. Bóg jest pokorny. Jezus w Ewangelii mówi, kto chce być pierwszy, niech się stanie sługą wszystkich. To jest zaproszenie konkretnie dla nas, żebyśmy stali się w chociaż minimalnym stopniu podobni do Jezusa. Więc pokora może nas otwierać na Jezusa, na relację z Nim. I trzecia rzecz to modlitwa dziękczynienia, wdzięczność, uwielbienie Boga.
Choć czasem może to być dla nas naprawdę bardzo trudne ze względu na sytuacje, które przeżywamy, to ta modlitwa, ten rodzaj modlitwy pozwala nam poznawać Boga, dziękować Mu mimo wszystko za to, co nam się przydarza. Pozwala nam też odkrywać Jego obecność w każdym wydarzeniu naszego życia, a przez to coraz bardziej Go kochać i dostrzegać Go jako tego, który jest miłosierny. I kolejne pytanie Piotrka, czyli jak zapomnieć o sobie, aby On mógł wejść w moje życie jeszcze bardziej? No powiem Wam szczerze, że odpowiedź na to pytanie wcale nie była dla mnie taka prosta, bo dobrze wiemy, ile czasem się musimy namęczyć, żeby coś w swoim życiu zmienić. I dlatego też myślę, że trzeba troszeczkę tutaj zmienić kierunek patrzenia. To znaczy zobaczyć Jezusa, który całkowicie z miłości do mnie zapomniał o sobie. To znaczy cierpiał niewyobrażalnie, umarł na krzyżu, uratował mnie od śmierci i dał mi życie właśnie po to, żeby w tym życiu być obecnym. I teraz bardzo ważna rzecz. Bóg zrobił wszystko, żebyśmy mogli być szczęśliwi, między innymi to, że dał nam wolną wolę. To znaczy wolny wybór, jeśli chcesz. On nie będzie wchodził na siłę do twojego życia, nie będzie wchodził do niego z butami, narzucał się. Tym zapominaniem o sobie może być więc taka konkretna decyzja oddania Mu swojej grzeszności, swojej słabości, z tym, z czym sobie nie radzę, z tym, co jest mi trudno zaakceptować, czym się może pogodzić, oddać Mu i uznać Go, że On jest Bogiem miłosiernym, tak? Że On może przemienić moje życie. I trzecie pytanie Piotrka. Jak się modlić o tą wyjątkową łaskę? No to krótki cytat z dzienniczka. Serce moje jest przepełnione miłosierdziem wielkim dla dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. To są słowa Pana Jezusa. A w innym miejscu powiedział: na wszystko mają czas, tylko nie mają czasu na to, aby przyjść do mnie po łaski.
Może to nie dotyczy wszystkich ludzi na ziemi, ale pokazuje taką pewną tendencję, że my rzeczywiście mamy czas na bardzo dużo różnych rzeczy, mniej lub bardziej ważnych. Dbamy o swój wygląd zewnętrzny, o rozwój intelektualny, a czasem zapominamy o rozwoju tego życia wewnętrznego. I nie chodzi o to, żeby ludzie uważający się za wierzących chodzili teraz brudni i zaniedbani, ale o takie konkretne ustawienie priorytetów w życiu, żeby znaleźć sobie taki spokojny czas na moją osobistą relację z Bogiem. Może to być adoracja Najświętszego Sakramentu w Kościele. Możesz usiąść sobie w domu na kanapie i przeczytać fragment z Pisma Świętego, odmówić różaniec. No, sposobów modlitwy jest naprawdę wiele. Ważne, żebyś wybrał to, co dyktuje Ci Twoje serce, to, na co masz teraz ochotę, pragnienie. Ważne, żeby ta Twoja modlitwa płynęła prosto z serca i była szczera. Nie ma modlitwy lepszej lub gorszej. I tak jak powiedział Jezus, Jego serce jest przepełnione miłosierdziem i On chce udzielać Ci wszelkich łask. Najważniejsze jest, żebyś do Niego przyszedł i o nie prosił.